Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku zaczynamy nową serię, w której spróbujemy zrobić wszystkie perki na skypvp. Przy okazji zobaczycie, jak zdobyłem jeden z najrzadszych itemów na serwie. Na koniec chciałbym jeszcze ogłosić konkurs o 10 miliardów, a żeby wziąć udział, trzeba oczywiście dać suba, lajka, no i napisać swój nick w komentarzu. Siema! Dobra, także widzowie, na początku rozlosujemy sobie tutaj zwycięzcę 7 miliardów z ostatniego filmu. Także teraz tutaj macie właśnie, jak sobie losuję. Dobra, także jak widzieliście, wygrał już tutaj o niku Benjamin, także my tutaj przelewamy hajs. Właśnie przelej, wkleję sobie jego nick. I 7 miliardów, 7, raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz. I przejdźmy tutaj już 7 miliardów. I dobra, ogólnie naszym celem na dzisiejszy odcinek będzie kupić perka siły poziomu pierwszego, który nagle został zdrożony i kosztuje już 100 odłamków, a ja mam tutaj staka i 9, jak widzicie, także musimy sobie jeszcze kupić jakieś 30, więc ja teraz za całe pieniądze, które mam, kupię odłamki, a następnie zobaczymy, ile jeszcze będzie nam brakowało. To jest za 18 miliardów 10 odłamków, także kupimy to sobie. I zobaczmy, ile mamy odłamków. Dobra, widzę, mamy 50 i 33, czyli 83 odłamki. Brakuje nam tutaj 17. Także co, ja sobie lecę kopać i zaraz sobie dokupimy resztę. Ja pierdzielę, widzowie, nie nagrało mi się. Właśnie zabiłem typa, kurde, miecz 32 mam z niego. Ja pierdzielę, co się właśnie stało, kurna. No to chyba już nas będzie stać tutaj. Bo sobie kopałem na spokojnie, poleciałem sobie do wulkanu, zacząłem sobie kopać w wulkanie, patrzę, że się biją. I po prostu się wkleiłem w typa w plecy, zacząłem go bić, on już odlatywał, ja mu dałem kurde kryta w stopy. Ja pierdzielę, mieczyk 32. Straciliśmy go w ostatnim odcinku, ale teraz go z powrotem mamy. Lecę, zobaczę, ile on jest warty. Widzowie, o najniższej ceny on jest warty kurde 20 miliardów, to jest 10 odłamków za free właśnie. No co, no wystawię go chyba za jakieś 18, powinien się sprzedać. Dobra, rynek wystaw 18, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Wystawiliśmy go tutaj za 18 miliardów. I teraz czekamy, aż się sprzeda. O, właśnie mój wcześniejszy mieczyk tutaj Penelopy, który jeszcze miałem sprzedać się za 3,8 miliarda. Teraz jak ten się sprzeda, to już raczej będzie nas stać na tutaj resztę odłamków. Właśnie widzowie, tutaj sobie odebrałem kluczyk z codziennej nagrody i miałem jeszcze dwa wędrczesi. Teraz sobie otworzymy 3 klucze do mailboxa. Może jeszcze właśnie jakieś tutaj monety by dropu albo jakieś lepsze. Także no z animacją sobie otwórzmy pierwszą. Co jest? Tak blisko Lucky Blocka. W ogóle tam dwa były. Szkoda, no ale to wiadomo, że strasznie ma szansa. Teraz raczej 16 znowu monet i ostatnio bez animacji. Diamencik. Dobra, no git zawsze. Tam z 1,5 miliarda? No 1,6. Dobra, widzowie, właśnie tutaj chłop kupił od nas za 18 miliardów ten mieczyk 32. Mamy już 32 miliardy, także sobie skopię jeszcze ten generator i lecimy sobie kupić tutaj już brakujące odłamki. Dobra, widzowie, weszłem sobie na rynek i znalazłem tu 14 odłamków za 20 miliardów. Wydaje mi się to mega opłacalne. Także kupmy to sobie. I zobaczmy, ile nam brakuje. Dobra, widzę, brakuje nam 3 odłamków, także ja sobie kupię już na sztuki, będziemy mieli na perka siły. Rynek open, zobaczmy, po ile są najtańsze teraz pojedyncze. Po 1,7 miliarda, no dobra, kupimy sobie tutaj 3.
I mamy już na perka siły, także chodźmy go sobie kupić. Dobra widzowie, perk siły zwiększa obrażenie o 1%, czy tam 1 damage. Także co, nakupujemy. Mamy aktualny poziom pierwszy i zobaczmy teraz, spróbujemy jakieś one pochodzić może. Widzowie, także my tutaj jesteśmy już z jakimś typem i zobaczmy, czy właśnie on normalnie pójdzie tego one bez klat i tak dalej. Pisał, że bez klatce, dobra, no niby jest tu. Także pokażę mu. Dobra, już ogarnę chyba tylko, żeby nikt się nie wkleił. Dobra, dawaj. Napiszę mu znak zapytania. Aha. XD. <laughs> Widzowie, mamy z niego mistyczna siekiera jakaś. Aha. Aha. Widzowie, czy to nie jest warte, kurde, milionów, miliardów? O pierdziele, co się stało właśnie. To pozdro, widzowie. Widzowie, zobaczmy, ile to jest warte. Rynek open to będzie w sikierach czy w mocza sikiera 38. To ile może być ta mistyczna sikiera warta? Eventowe przedmioty, o. Smocza sikiera, mistyczna sikiera, to jest smoczej skrzynki jakiejś. Nie wiem, widzowie, to jest chyba warte miliony. Także co, no, to by było tyle na tym odcinku. Dzięki wszystkim za oglądanie. I co, w następnych chyba sobie to sprzedamy. Jeszcze nie wiem. No ale co, dzięki, siemka!